Dawno, dawno temu w małej wiosce położonej wśród pagórkowatych terenów Polski mieszkał młody mężczyzna o imieniu Marek. Marek był znany w całej wiosce ze swojego błyskotliwego dowcipu i bystrego intelektu, zawsze gotowy na błyskotliwą ripostę lub dowcipny żart. Jednak pomimo uroku i charyzmy Marek dźwigał ciężki ciężar w sercu, głębokie poczucie smutku i rozpaczy, które zdawało się go przytłaczać na każdym kroku. Mieszkańcy wsi szeptali między sobą o melancholijnym zachowaniu Marka, zastanawiając się, co mogło spowodować, że tak bystry i utalentowany młody człowiek był tak pochłonięty smutkiem. Niektórzy mówili, że to była stracona miłość, inni spekulowali, że to rodzinna tragedia, ale Marek trzymał swoje sekrety blisko piersi, nie ujawniając niczego na temat źródła swojego smutku. Pewnego dnia wędrowny minstrel przybył do wioski, a jego lutnia była naciągnięta na srebrne struny i śpiewała przejmującą melodię. Pieśni minstrela opowiadały o miłości i stracie, radości i smutku, a gdy Marek ich słuchał, poczuł poruszenie w duszy. Muzyka minstrela zdawała się docierać głęboko do serca Marka, uwalniając emocje długo skrywane pod powierzchnią. Gdy minstrel grał dalej, Marek poczuł, jak zalewa go fala emocji żalu, tęsknoty, ale także promyka nadziei. Muzyka zdawała się przemawiać bezpośrednio do duszy Marka, odzwierciedlając ból i rozpacz, które nosił w sobie przez tak długi czas. I w tym momencie Marek zdał sobie sprawę, że nie był sam w swoim cierpieniu, że inni również poczuli ukłucie straty i ból niespełnionych marzeń. Ze łzami w oczach Marek podszedł do minstrela i błagał go, aby nauczył go sztuki opowiadania historii poprzez muzykę. Minstrel dostrzegł ogień w oczach Marka, namiętność płonącą w nim jasno i zgodził się przyjąć go na swojego ucznia. I tak Marek spędził długie godziny u boku minstrela, ucząc się sekretów melodii i rytmu, harmonii i dysonansu. Gdy dni zamieniały się w tygodnie, a tygodnie w miesiące, umiejętności muzyczne Marka rosły, a jego palce tańczyły po strunach lutni z gracją i precyzją, która wprawiała mieszkańców wioski w osłupienie. A z każdą zagraną nutą Marek czuł, jak ciężar znika mu z serca, a na jego miejsce pojawia się poczucie spokoju i zadowolenia. Pewnego wieczoru, gdy słońce chowało się za horyzontem, a gwiazdy zaczęły migotać na nocnym niebie, Marek stanął przed mieszkańcami wioski i zagrał piosenkę, jakiej nigdy wcześniej nie słyszeli. Była to piosenka o miłości i stracie, radości i smutku, piosenka, która przemawiała do głębi ich dusz. A gdy ostatnie nuty zanikły w nocy, mieszkańcy wioski podnieśli się na nogi, łzy spływały im po policzkach, a ich serca zostały poruszone muzyką Marka.
Od tego dnia Marek był znany w całym kraju jako sen i rozpacz, marzenie i rozpacz, mistrz opowieści, którego muzyka mogła uleczyć najgłębsze rany i naprawić najbardziej złamane serca. I chociaż Marek nigdy nie zapomniał bólu, który kiedyś go pochłonął, wiedział, że dzięki swojej muzyce znalazł sposób, aby przekształcić swój smutek w coś pięknego, coś, co będzie żyło długo po jego śmierci. I tak Marek grał dalej, jego lutnia śpiewała melodię, która rozbrzmiewała przez wieki, świadectwo mocy miłości, straty i niezniszczalnego ludzkiego ducha.